Cześć, jesteśmy dzisiaj na targach P G A razem z firmą Take It Studio. We współpracy z A R N D U przygotowaliśmy grę Gruniożerca Trilogy, która jest przekształceniem gier, które już wcześniej fani robili dla Archona, czyli Gruniożercy jeden, dwa i trzy. Przygotowaliśmy je na silniku Unity, jest to swego rodzaju odświeżenie tych gierek na potrzeby nowych graczy. Gry są dostępne na konsolach Sony, Xboxa, jest też wersja dostępna na Nintendo oraz oczywiście wersja Steamowa i Gogowa, także zachęcamy wszystkich do zakupu i do grania tych gierek. Myślę, że to jest na pewno ciekawe odświeżenie i ciekawa historia, którą mogliśmy razem z A R N D U przeżyć.